Chciałbym wznieść za nas toast, żebyśmy odsunęli na bok to, co nas różni. Dobrze?
Za nas, Maxi. O, kocham cię.
Nati, ja też cię kocham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
O, dobrze was widzieć razem.
Dobrze nam ze sobą.
Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, proszę, niech pan siada.
Siadaj, tato.
Dzień dobry, Angie.
Leon, możesz mu powiedzieć, że wolę zjeść w spokoju?
Serio?
Tak, proszę.
Angie chce zjeść w spokoju.
Tak, Leon, dobrze słyszałem, co powiedziała. Violetta, zapytaj panią, czy koncert jest dopięty na ostatni guzik?
Wszystko jest gotowe?
Oczywiście, a co niby robiłam przez ostatnie dni? Powiesz mu to?
Wydaje mi się, że sam słyszałeś, tato.
Co?
Powiedziała tak.
Aha.
Violetta, myślę, że zostawmy ich, niech pogadają. tak będzie lepiej.
Nie, nie, zostańcie, zostańcie tu.
Zostań, hej!
Violetta.
Angie...
Nie mamy o czym rozmawiać.
Zniszczysz ten certyfikat, jeśli będziesz go tyle razy otwierać.
Ja po prostu nadal nie mogę uwierzyć, że mi podarowałeś gwiazdę. Jesteś wymarzonym chłopakiem.
Świecisz jaśniej niż jakakolwiek gwiazda.
Tak, wiem o tym. Kocham cię.
Ja też cię kocham.
Kochanie, nie mogę uwierzyć, że koncert jest już dzisiaj. Denerwuję się.
No nie, Kamila, spokojnie, nie denerwuj się. Teraz musimy tylko przećwiczyć choreografię, a cała reszta jest już gotowa.
Tak.